Bardzo serdecznie zapraszamy do wspólnego czytania bajek. Dziś przeczytam Wam książkę pod tytułem Nie chcę iść do szpitala, autor Tony Ross. Au, au, oj! Płakała mała księżniczka. Boli mnie nos. Urósł ci tam mały guzek, powiedziała pani doktor. Ja go wydobędę, powiedział generał, wyciągając miecz. Nie, powiedziała pani doktor. Sami sobie nie poradzimy. Wasza wysokość musi iść do szpitala. Nie, wołała mała księżniczka. Ja nie chcę iść do szpitala. W szpitalu jest miło, odpowiedziała pani doktor. Dostaje się tam słodycze i książeczki. Ja nie chcę, powiedziała księżniczka. W szpitalu jest miło, powiedziała królowa, która kiedyś tam była. Nie chcę jechać do szpitala, odpowiedziała księżniczka. Poznasz tam wielu nowych przyjaciół, przekonywał premier. Ja nie chcę jechać do szpitala, odparła księżniczka i wybiegła z pokoju. Gdzie jest księżniczka? Wołała królowa. Czas jechać. Nie ma jej w pokoju, powiedziała pokojówka. Nie ma jej też w koszu na śmieci, powiedział kucharz. Nie ma jej w żadnej z moich łodzi, powiedział admirał. Nie ma jej na dachu, powiedział ogrodnik. Jest na strychu, zawołał król. Ja nie chcę jechać do szpitala, powiedziała księżniczka. Ale mała księżniczka musiała jechać. I guzek znikł z jej nosa. Teraz już się lepiej czujesz, powiedziała królowa, więc możesz umyć zęby i uczesać włosy. I posprzątać pokój i... Nie! Zawołała księżniczka. Ja chcę wyciąć migdałki. Ale dlaczego? Spytała królowa. Chcę z powrotem do szpitala, odpowiedziała mała księżniczka. Traktowali mnie tam jak księżniczkę. Dziękuję.